Dobra, możemy zaczynać. Słuchajcie, ja się jeszcze raz przedstawię. Nazywam się Szymon Jasiński. No i trochę też powiem tutaj o sobie. Aktualnie jestem trenerem, szkoleniowcem, konsultantem. Szkolę z różnymi firmami szkoleniowymi, konsultuję startupy oraz biznesy z zakresu zarządzania produktem, sprzedaży oraz wykorzystania do sprzedaży i zarządzania produktem sztucznej inteligencji. Sprzedaż to pewnie wszyscy wiecie, o co chodzi, chodzi o to, żeby coś komuś sprzedać. Zarządzanie produktem jest troszeczkę czymś innym, bo osoby odpowiedzialne za zarządzanie produktem to są osoby, które wykonują analizy rynku, analizy konkurencji i generalnie decydują, jak jakiś produkt będzie wyglądał, na przykład aplikacja, gra mobilna. No i dzisiaj, słuchajcie, opowiem Wam o tym, e, temat mojej prezentacji z pasji do innowacji, praktyczna droga do startupu w młodym wieku. E, Podobnie do Łukasza, który tutaj prezentację miał wcześniej, ja również pierwsze kroki w biznesie zaczynałem w dość młodym wieku, ponieważ mój pierwszy startup założyłem, słuchajcie, w wieku osiemnastu lat, a wcześniej prowadziłem też różne działania, chociażby w fundacjach związanych z przedsiębiorczością. Natomiast zanim sobie przejdziemy do takiego lekkiego opisu mojej historii właśnie, jak ja się rozwijałem i jak dochodziłem do tego tworzenia moich startupów, na co warto zwrócić uwagę na podstawie moich przykładów i co Wam polecam zrobić, gdzie się udać, żeby taki startup stworzyć, to chciałem Wam jeszcze wyjaśnić w ogóle, czym startup jest, bo wiem, że w Polsce jeszcze nie jest to do końca tak w stu procentach jasny termin. Przede wszystkim startup to nie jest firma, która dopiero zaczyna, tak? To nie jest określenie na nową firmę, która dopiero została stworzona, to nie jest określenie na firmę, która się dopiero zaczyna. Startup jest to firma, która zazwyczaj wprowadza innowacyjny produkt, innowacyjną usługę i działa w bardzo, bardzo dużym ryzyku niepowodzenia, tak? Bo gdy wprowadzamy jakąś innowację, czy to technologiczną, czy produktową, czy jakąkolwiek, to po prostu istnieje duże ryzyko, że nam to, słuchajcie, nie wyjdzie. I taka jest główna różnica pomiędzy startupem a biznesem. Bo kiedy zakładacie biznes, nie wiem, piekarnię, warsztat samochodowy, no to robicie coś, co już bardzo dużo ludzi zrobiło, tak? Macie pewność, że usługi, nie wiem, mechanika są potrzebne, tak? Albo że usługi, powiedzmy, gastronomiczne są potrzebne. Możecie sobie przygotować taki biznesplan, zrobić badanie rynku i na podstawie tego wszystkiego przygotować się do otwarcia swojego biznesu. Natomiast gdy wprowadzacie coś kompletnie innowacyjnego, tak? Nie wiem, roboty humanoidalne, to nie macie do końca pewności, że ktoś te roboty humanoidalne będzie potrzebował, no bo takich robotów jeszcze się nie sprzedaje, nie? Więc ciężko jest stwierdzić, czy jeżeli wy go zrobicie, to on będzie, słuchajcie, sprzedawalny, czy on będzie dobrej jakości. Albo może macie pomysł na, nie wiem, nową super hulajnogę elektryczną, która ma dużo większy zasięg. Też nie jesteście do końca pewni, chociażby czy jesteście w stanie ten produkt stworzyć, nie? Bo gdy zaczynacie na przykład warsztat samochodowy, no to tak naprawdę najważniejsze jest policzenie sobie kosztów, przygotowanie jakiegoś planu marketingowego, a następnie dobrej jakości świadczenie tych usług. Już mieć Przykładowo naprawiać samochody, nauczyliście się tego w szkole, tak? Więc teraz trzeba te usługi świadczyć dobrze. Ale jeżeli tą swoją wiedzę chcecie założyć, wykorzystać do tego, żeby zbudować jakąś nową firmę motoryzacyjną, tak jak Elon Musk założył Teslę, to nie macie pewności, czy wasze samochody będą dobre, lepsze od konkurencji, czy uda wam się je zrobić, czy klienci będą chcieli je w ogóle kupić. Więc podsumowując, słuchajcie, startup to jest biznes, który wprowadza pewnego rodzaju innowacje, nowe usługi i działa w skrajnej niepewności, tak? I jeżeli sobie popatrzymy na statystyki, to gdy mówimy o statystykach upadających firm, to słuchajcie, z tego co pamiętam, około dziewięćdziesiąt procent firm upada w ciągu pierwszych dwóch, trzech lat. Gdy mówimy o startupach, to dobija do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Startupy też to są firmy, które z zamysłu od razu działają globalnie, a nie lokalnie. Tak? Gdy zakładacie warsztat samochodowy, działacie na przykład na rynku w waszym mieście czy w waszym województwie. Natomiast gdy tworzycie startup, to wy z założenia już tworzycie firmę, która od samego początku idzie globalnie. Nawet nie, że będzie świadczyła usługi w całym kraju, tylko zazwyczaj chcecie podbić jak najwięcej rynków. Startupy wyróżniają się też tym, że generalnie generują dużo większe koszta, wymagają dużo większych inwestycji, no i oczywiście właśnie jest to dużo większe ryzyko niepowodzenia. Więc podsumowując, słuchajcie, startup jest to firma, która wprowadza innowacje, działa w dużej niepewności oraz od razu planuje działać na bardzo dużą skalę, przede wszystkim skalę globalną. I słuchajcie, jak ja zaczynałem, jeżeli chodzi o to tworzenie, słuchajcie, startupów, jakie były moje początki? Moje początki były takie, że w szkole już zapisałem się do fundacji zwanej Fundacją Forum Młodych Regionalnej Izby Gospodarczej. Regionalna Izba Gospodarcza w Katowicach to jest izba zrzeszająca przedsiębiorców. No i była tam taka fundacja, gdzie młodzi ludzie mogli organizować sobie szkolenia dla innych młodych ludzi. No i słuchajcie, właśnie od tego zaczynałem, tak, od szkoleń, od fundacji oraz od wolontariatu, gdzie działałem, wspierałem działanie Regionalnej Izby Gospodarczej, chociażby w organizowaniu konferencji, organizowaniu spotkań networkingowych z przedsiębiorcami, czy organizowaniu szkoleń, na które przyjeżdżali przedsiębiorcy z izby i młodych ludzi, czy to z liceów, czy to studentów, szkolili właśnie z zakresu otwierania firmy. To dało mi pewne umiejętności e, związane przede wszystkim właśnie z organizacją szkoleń, z pozyskiwaniem partnerów, z rozmowami z przedsiębiorcami, ale też tą pewną wiedzę, no bo będąc w tej fundacji, tak, będąc tak naprawdę częścią zespołu Regionalnej Izby Gospodarczej, na co dzień miałem okazję już w liceum obcować sobie z przedsiębiorcami, zbierać od nich wiedzę, zbierać od nich doświadczenia. To coś, czego w inny sposób kompletnie nie byłbym w stanie w tym wieku, słuchajcie, zrobić, tak, bo nie wiem, poszedłbym w wieku szesnastu siedemnastu lat pracować do pierwszej pracy na przykład, no to miałbym małą szansę na kontakt bezpośrednio z założycielem, prezesem firmy, tak, który zajmuje się bezpośrednio biznesem. Natomiast działając w fundacji, bezpośrednio w Regionalnej Izbie Gospodarczej, miałem bezpośredni dostęp do przedsiębiorców. Dodatkowo też pracowałem w sprzedaży w call center, ucząc się już tam jakichś pierwszych, słuchajcie, kroków w sprzedaży.
No i słuchajcie, nadszedł czas, że w wieku osiemnastu lat, kiedy kończyłem liceum, w zasadzie to był przełom osiemnaście dziewiętnaście lat, wraz z moim przyjacielem, którego poznałem właśnie w Forum Młodych, Regionalnej Izby Gospodarczej, założyliśmy nasz, słuchajcie, pierwszy startup, startup telemedyczny. Założyliśmy ten startup jeszcze przed pandemią, czyli jeszcze przed koronawirusem i przed tym, jak telemedycyna, telemedycyna stała się popularna. Ten startup tworzył, słuchajcie, oprogramowanie telemedyczne, które pozwalało na wirtualny kontakt w formie wideo lekarza i pacjenta. No i słuchajcie, tworzenie startupu w młodym wieku jest problematyczne z kilku powodów. Przede wszystkim nie macie żadnego doświadczenia praktycznie, macie bardzo małą wiedzę, macie bardzo małe znajomości. Ważne jest to, żeby to wszystko zdobyć w jak najszybszym czasie i jeszcze nauczyć się odpowiednich kompetencji, które pozwolą Wam taki biznes zbudować. Bo nie będę Was tu oszukiwał, dane i statystyki mówią, że większość em, założycieli startupów, e, większość startupów, które odnoszą sukcesy, to nie jest przykładowo Mark Zuckerberg, który tam w wieku dwudziestu jeden lat czy dwudziestu dwóch lat już był miliarderem z Facebookiem. Zazwyczaj są to osoby w wieku czterdziestu do pięćdziesięciu lat, e, doświadczeni pracownicy korporacji, e, przedsiębiorcy prowadzący jakieś mniejsze biznesy, którzy z tymi latami doświadczenia, kontaktów i swojej wiedzy weszli i zaczęli tworzyć startupy. Natomiast to nie znaczy, że to jest niemożliwe, żeby stworzyć skutecznie i z sukcesem startup w młodym wieku. Natomiast musicie się przygotować na to, że będziecie musieli się dużo uczyć, będziecie musieli budować od zera tak naprawdę kontakty, wiedzę oraz swoje, słuchajcie, doświadczenie. I jak najlepiej, słuchajcie, do tego podejść, to jest korzystanie z chociażby takich konferencji, jak tą, którą tutaj organizujemy. Ja e, przede wszystkim jak zaczynałem, to jeździłem na masę, słuchajcie, konferencji. Do Warszawy, do Gdańska, do Krakowa. Praktycznie każda konferencja dotycząca startupów, dotycząca medycyny, telemedycyny, no to na taką konferencję po prostu jechałem, żeby poznać ludzi, tak, zbudować kontakty, zdobyć doświadczenie, zdobyć jakąś wiedzę. I tutaj, słuchajcie, mam kilka fajnych e, przykładów, chociażby e, Unicorn Hub czy Startup City Zabrze. To są takie organizacje, które wspierały właśnie startupy. Unicorn Hub jest w Lublinie, ale generalnie w całej Polsce Wschodniej macie masę projektów dotyczących rozwoju startupów, gdzie możecie na właśnie rozwój swojego startupu otrzymać pieniądze z Unii Europejskiej. Są to różne kwoty, od kilkudziesięciu, słuchajcie, tysięcy złotych do miliona, do nawet kilku, kilkunastu milionów złotych, w zależności od tego, na jakim etapie wasz startup się znajduje, bo tak, jeżeli mówimy o startupach, to nie mówimy tutaj o kilku tysiącach na rozpoczęcie biznesu, kilkunastu tysiącach na rozpoczęcie biznesu. Mówimy tutaj o setkach tysięcy, jeżeli nie milionach na to, żeby w ogóle stworzyć jakiś produkt, a potem, żeby go zacząć wprowadzać faktycznie na rynek.
No i właśnie Unicorn Hub, Startup City Zabrze to były tak zwane e, inkubatory, o których ja będę mówił, czym inkubatory są jest, e, za chwilkę, które wspierają właśnie młode, początkujące zespoły, startupy w tym, żeby one się rozwijały. Wspierają w różny sposób. Czasami dają jakieś pieniądze na start, te pieniądze można wykorzystać, nie wiem, na rozwój produktu, czasami dają wsparcie mentorów, czyli specjalistów w branży, którzy na przykład pomagają Wam przygotować ten e, swój e, startup, tak? Bardzo ważną też taką instytucją dla każdego startupu jest P F R, czyli Polski Fundusz Rozwoju, który bardzo często zarządza tymi wszystkimi programami, takimi jak dla Polski Wschodniej, w który skład wchodzi Unicorn Hub, czy masą innych programów, więc jeżeli będziecie kiedyś chcieli otworzyć sobie swój własny startup, to powinniście sobie zapamiętać tą nazwę P F R, wejść na stronę P F R i poszukać różnych programów dotacyjnych, rozwojowych, które mogą Wam po prostu w tym wszystkim pomóc. Mój pierwszy startup właśnie nazywał się Healthy. No i tu jest jeszcze kolejny element, do którego dochodzimy w startupach, który jest obowiązkowy, a którego zazwyczaj w takim podstawowym, zwykłym biznesie no nie mamy, czyli do, słuchajcie, inwestorów. Bo gdy mówimy o zwykłym biznesie, gdy otwieramy sobie właśnie ten warsztat samochodowy, nie wiem, sklep z grami komputerowymi, to nie są nam potrzebni żadni inwestorzy. Musimy sami sobie składać kapitał, musimy go pożyczyć z banku, tak? Chociażby, czy wykorzystać jakieś mniejsze dotacje i mamy na start powiedzmy kilkadziesiąt, może sto tysięcy złotych, może kilkanaście tysięcy złotych nawet nam wystarczy, żeby rozpocząć działanie z tym biznesem. Ale tak jak mówiłem, gdy mówimy o startupach, to mówimy o setkach tysięcy i o milionach, więc potrzebni są nam po prostu inwestorzy, czyli ludzie z większym kapitałem, czy firmy, czy fundusze inwestycyjne, które wyłożą pieniądze na to, żebyśmy ten swój startup byli w stanie w ogóle rozwinąć. Z racji na to, że myśmy tworzyli, słuchajcie, aplikację, tak, telemedyczną, naszym inwestorem został Software House, czyli firma zajmująca się tworzeniem oprogramowania, która wyłożyła odpowiednie środki na to, żebyśmy mogli ten nasz startup stworzyć. A tutaj też jest kilka zdjęć, słuchajcie, właśnie chociażby z finału Unicorn Huba, z jakichś różnych moich prezentacji. Tu możecie zobaczyć przygotowaną wersję na premierę naszej aplikacji oraz chociażby moment, w którym odbieram nagrodę za trzecie miejsce w konkursie organizowanym przez miasto Katowice Kopalnia Startupów, bo startupy to też konkursy. Bardzo często na różnych konferencjach, na różnych wydarzeniach zdarzają się właśnie konkursy, na których możecie zdobyć jakieś tam małe kwoty, tak? Przykładowo osiemdziesiąt tysięcy. Mówię małe kwoty, słuchajcie, bo tak jak mówiłem wcześniej, startupy wymagają dużo większych środków, więc za to osiemdziesiąt tysięcy, jak jakiś, nie wiem, food trucka bylibyście w stanie otworzyć, no to tutaj te osiemdziesiąt tysięcy starczy wam na przykład na miesiąc pracy waszych programistów, tak? A aplikację czy jakiś produkt musicie przygotować przez rok, dwa lata, tak? Ale takie konkursy startupowe, gdzie możecie się pokazać przed inwestorami, możecie zdobyć finansowanie jakieś tam malutkie i rozpoznawalność, to są też miejsca, do których warto się udawać, gdy Słuchajcie, otwieracie swój startup. Kolejnym takim etapem w moim, słuchajcie, rozwoju i w rozwoju każdego, można powiedzieć, startupowca ważnym jest to, żeby budować, słuchajcie, swoją markę osobistą, swoją rozpoznawalność. Ja do tego wykorzystałem, słuchajcie, podcast i znowu jak możecie zauważyć tutaj sporo logotypów. Dlaczego te logotypy, słuchajcie, wrzucałem? Bo w tworzeniu startupów bardzo ważna jest wasza sieć partnerów biznesowych, wasza sieć, słuchajcie, kontaktów, tak? I tutaj znowu pojawia się Regionalna Izba Gospodarcza Startup City Zabrze, bo to ja tutaj, mój wspólnik Piotrek oraz wiceprezes Regionalnej Izby Gospodarczej stworzyliśmy sobie taki podcast o startupach, który miał no, dostarczyć nam trochę zabawy, ale też również dać nam możliwość podzielenia się wiedzą, budowania tej naszej marki osobistej, tak żebyśmy się stawali w branży bardziej rozpoznawalni, bo jest to też kluczowe. Im bardziej jesteście, słuchajcie, rozpoznawalni w branży, tym większą macie szansę chociażby dotrzeć do inwestorów, którzy mogą Wam wyłożyć pieniądze na rozpoczęcie Waszego startupu. Drugie, słuchajcie, podejście. Ja zakładałem tak naprawdę dwa startupy. Mówię tutaj na poważnie, bo jakichś różnych, słuchajcie, pomysłów, które sobie rozwijałem i które się e, nie udawały, w ogóle nie rozpoczynaliśmy pracy nad nimi, było sporo, ale tutaj mówimy o startupach, w których ja właśnie e, stworzyłem zespół, e, przygotowałem produkt, pozyskałem finansowanie od inwestorów, z dotacji unijnych, wprowadziłem produkt na rynek i go, słuchajcie, rozwijałem. Drugim startupem była taka prosta, słuchajcie, aplikacja do czytania streszczeń książek biznesowych. Bo startup nie musi być zawsze innowacją na skalę globalną, kompletnie czymś nowym. Czasami może to być na przykład to, że znajdziecie fajny pomysł biznesowy w Stanach Zjednoczonych, czy fajny biznes działający w Stanach Zjednoczonych, czy w Niemczech, który jeszcze nie działa w Polsce. Weźmiecie, skopiujecie sobie ten pomysł biznesowy, ten startup, który działa za granicą i dostosowujecie go do realiów polskiego rynku. No i dokładnie tak samo my zrobiliśmy sobie z tą aplikacją do czytania streszczeń książek biznesowych, słuchajcie. W Stanach Zjednoczonych była już masa takich aplikacji, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii była masa takich aplikacji. My z nich sobie korzystaliśmy, ale widzieliśmy, że one nie są w Polsce. Nie ma ich w języku polskim, nie ma polskich autorów, nie prowadzą w ogóle żadnych działań marketingowych w Polsce. I stwierdziliśmy, że spoko pomysłem na biznes jest po prostu zrobienie tego samego i dostosowanie, słuchajcie, do rynku polskiego, nie? Tutaj również, słuchajcie, znowu e, masa różnych e, inkubatorów, akceleratorów, takich programów wspierających młode firmy, tak, w których uczestniczyliśmy, bo to daje nam tą możliwość pokazania się inwestorom, pokazania się klientom, zdobycia tam jakichś małych środków, które troszeczkę pchają nas w rozwoju z tym naszym, słuchajcie, startupem.
No i słuchajcie, jakie ja wnioski po prowadzeniu tych e, moich dwóch startupów e, wyciągnąłem, które są e, absolutnie, słuchajcie, według mnie najważniejsze, jeżeli kiedykolwiek chcielibyście spróbować e, swojej drogi z tą e, przedsiębiorczością właśnie bardziej technologiczną, bardziej innowacyjną. Są to, słuchajcie, wspólnicy, inwestorzy, dobierajcie ostrożnie. I od razu Wam zaznaczę, że praktycznie, zwłaszcza w młodym wieku, nie macie możliwości zbudowania startupu bez wspólników. Tak, zwykły biznes, taki standardowy, bardzo często możecie sobie otworzyć samemu, jednoosobową działalność gospodarczą, e, czy tam działalność nierejestrowaną, czy w jakimkolwiek innym stopniu, to gdy mówimy o startupach, jednoosobowa działalność gospodarcza od razu odpada, bo to już wchodzimy troszeczkę na wyższy poziom, bo tutaj już mówimy o spółkach z ograniczoną odpowiedzialnością, prostych spółkach akcyjnych e, i tego typu podmiotach, w których rozdzielacie udziały pomiędzy swoich wspólników oraz pomiędzy inwestorów. A dlaczego, słuchajcie, ci wspólnicy nam są e, potrzebni? Ponieważ tworzenie startupu, tworzenie nowego produktu, wprowadzanie innowacyjnej usługi na rynek wymaga tego, żebyśmy byli ekspertami tak naprawdę w kilku kluczowych dziedzinach, nie? E, jeżeli, nie wiem, zakładamy sobie warsztat samochodowy, to możemy sobie go bardzo powoli rozwijać. Jeżeli jesteśmy świetnym mechanikiem, tak, to nawet jeżeli nie radzimy sobie z marketingiem, nie radzimy sobie z sprzedażą, nie radzimy sobie z finansami, to jest szansa, że samą tą jakością naszych usług po prostu będziemy sobie budować jakąś tam renomę, będziemy zdobywać stałych klientów, będziemy się powoli rozwijać, a z czasem zatrudnimy sobie kogoś, kto będzie świetnym księgowym, zajmie się nam finansami, kogoś, kto nam będzie pomagał w marketingu. Natomiast gdy tworzymy startup, my od samego początku musimy być w kluczowych dziedzinach najlepsi. No i zazwyczaj, jeżeli mówimy o statystykach, ilość wspólników w startupach to jest od trzech do czterech osób. Minimalnie to jest dwa, maksymalnie to jest pięć sześć. Dlaczego tak jest? Bo jeżeli jest więcej wspólników, to wtedy fundusze inwestycyjne czy inwestorowie nie, mogą nie chcieć w nas zainwestować, a gdy mamy zbyt mało, słuchajcie, wspólników, to też te fundusze czy inwestorzy mogą w nas nie chcieć zainwestować z takiego powodu, że nie wierzą, że uciągniemy taki pomysł, ale z drugiego też powodu, słuchajcie, śmiesznego, czy śmiesznego, mi się wydawał troszeczkę absurdalny, ale dla funduszy inwestycyjnych jest on ważny, bo pamiętajcie, to są często organizacje, które potrafią w wasz biznes wrzucić kilka milionów dolarów, nie? Od swoich inwestorów. To jest to, że jak jesteście jednoosobowym wspólnikiem i no, umrzecie na przykład, nie wiem, w wypadku, czy zachorujecie, tak? I nie będziecie w stanie ciągnąć tego pomysłu biznesowego, no to kto go pociągnie? Trzeba będzie kogoś zatrudnić, no nie ma takiej opcji. Więc yy, zdarzają się oczywiście startupy prowadzone przez yy, jedną osobę, natomiast zazwyczaj tutaj mówimy o bardzo doświadczonych przedsiębiorcach z renomą, z dużym doświadczeniem i z wiedzą z wielu dziedzin. Natomiast jeżeli wy zaczynacie sobie startup, to powinniście sobie znaleźć wspólników, tak? Takimi najbardziej standardowymi e, kompetencjami, które niezbędne są do pokrycia, no to są oczywiście kompetencje techniczne, tak? Jeżeli tworzycie Aplikację, jeżeli tworzycie jakiś program komputerowy, no to musicie mieć w zespole programistów, tak? Czy programistę, jednego wspólnika programistę, który obejmie funkcję tak zwanego C T O, czyli Chief Technology Officer, czyli osobę odpowiedzialną za technologię. Kolejnym ważnym elementem jest osoba z doświadczeniem biznesowym, tak? Czyli ktoś, kto wie, jak się prowadzi firmę, jak się zarządza ludźmi, jak się buduje strukturę zespołu, tak? Osoby, które pracuje nad strategią, wizją firmy, tak? Czyli tym kierunku, do którego my, słuchajcie, zmierzamy. No i, jest, i trzecim jeszcze takim dość ważnym elementem to jest osoba odpowiedzialna albo za marketing, albo za sprzedaż, bo to też czasami startupy muszą robić więcej sprzedaży, tak? To znaczy startupy, które, nie wiem, sprzedają coś do firm, wtedy mówimy o większej sprzedaży, a gdy rozwijamy startup, który coś sprzedaje do klientów indywidualnych, to zazwyczaj mówimy o marketingu, tak? Więc tutaj mamy takich, takie trzy podstawowe kompetencje do pokrycia. To wszystko oczywiście zależy, jest, powinno być indywidualnie dopasowane do pomysłu biznesowego, bo czasami lepiej będzie wziąć jedną osobę od biznesu, jedną osobę od technologii i na wspólnika jakiegoś prawnika, tak? Albo gdy tworzymy, nie wiem, coś w branży medycznej, to nie bierzemy na przykład osoby technicznej, programisty, tylko bierzemy jakiegoś doświadczonego, słuchajcie, ee, lekarza. No i tu też się pojawia ten problem, że w młodym wieku bardzo często, słuchajcie, no my nie mamy tego doświadczenia, nie jesteśmy świetnym programistą, nie jesteśmy świetnym lekarzem, ale to nie znaczy, że nie możemy, słuchajcie, stworzyć startupu, bo na rynku aktualnie obserwuję bardzo dużo startupów, które odnoszą duże sukcesy, które mają takie, powiedzmy, multigeneracyjne zespoły. Są jakieś tam osoby starsze z większym doświadczeniem, tak? I są osoby młodsze, które bardzo często zajmują się właśnie jakimś marketingiem, promocją, bo jak chociażby to Łukasz fajnie wam powiedział, wy macie już to doświadczenie, obcujecie z, nie wiem, TikTokiem, Instagramem, Facebookiem, bardzo często wiecie, jak to działa, tak? Więc e, bardzo często chociażby właśnie takie funkcje promocyjne, marketingowe możecie w takich startupach jako founderzy zajmować. Słuchajcie, programy inkubacyjne i akceleracyjne. Co to są programy inkubacyjne i akceleracyjne? Jak macie startup na takim kompletnie początkowym poziomie, czyli macie powiedzmy pomysł, nie wiem, wy macie jakieś tam doświadczenie z marketingiem, macie kumpla, który jest programistą, czy koleżankę, która jest graficzką, chcecie stworzyć jakiś startup, macie pomysł, macie zespół i tylko tyle macie, no to wtedy idziecie do programów inkubacyjnych. Programy inkubacyjne są właśnie dla takich startupów na początkowym poziomie. One dostarczają Wam chociażby wsparcie mentorów, doradców, którzy pomogą Wam ten pomysł dopracować, tak? E, jakieś szkolenia, czy może jakąś na przykład małą, małe wsparcie finansowe. Programy akceleracyjne zazwyczaj są zarezerwowane dla startupów na troszeczkę dalszym poziomie rozwoju, czyli dla takich, które już mają stworzony produkt. Mają zespół, mają stworzony produkt i są na takim etapie, że chcą ten produkt przetestować z klientami, chcą go wprowadzić na rynek, tak? To wtedy udają się do akceleratorów, no bo te akceleratory znowu dostarczają im ekspertów, ale w troszeczkę innej dziedzinie, bo jak w inkubatorach zazwyczaj macie ekspertów, którzy się zajmują, nie wiem, badaniem rynku, tak? Czy przygotowywaniem produktu, tak w takim Akceleratorze będziecie mieli ekspertów, którzy znają się na wprowadzaniu produktów, słuchajcie, na rynek czy na testowaniu takich produktów. No i takie akceleratory, inkubatory, no to jest, zwłaszcza jeżeli robicie startup w młodym wieku, absolutnie konieczne, tak? Bo nie macie tej wiedzy eksperckiej, a możecie ją sobie uzyskać, biorąc udział w tych inkubatorach, biorąc udział w tych akceleratorach. Bardziej doświadczeni przedsiębiorcy, czy przedsiębiorcy, którzy już prowadzili startupy, sprzedali je na przykład za duże pieniądze, mają już taką wiedzę, że mogą sobie darować chociażby udział w programie inkubacyjnym i akceleracyjnym, bo oni sami są ekspertami. E, bardzo często w wielu dziedzinach i bardzo często mają dostęp, pieniądze do tego, żeby od razu zatrudnić jakichś ekspertów. Natomiast jeżeli wy tego nie macie, brakuje wam w zespole kompetencji, nie wiem, prawnika, kompetencji e, specjalisty od prawa własności, e, lekarza, tak, a potrzebujecie coś takiego skonsultować, no to wtedy kluczowe będzie to, żeby skorzystać z takiej nieodpłatnej pomocy, bo bardzo często płacą za nią samorządy, e, uczelnie mają swoje inkubatory, akceleratory, e, firmy, korporacje bardzo często mają swoje inkubatory, akceleratory, albo jest to finansowane z środków państwowych czy środków Unii Europejskiej, to akurat najczęściej. No i oczywiście, słuchajcie, najważniejsze, bo sporo tutaj mówiłem o dobieraniu inwestorów, o dobieraniu wspólników, o programach inkubacyjnych, akceleracyjnych, jest oczywiście, słuchajcie, produkt, sprzedaż i marketing, tak? To jest tak naprawdę najważniejsze, tak? Nie to, czego wy się dowiecie w inkubatorach, akceleratorach, nie to, ilu będziecie mieli wspólników, nie to, ile zbierzecie finansowania. Na samym końcu liczy się to, żeby przygotować dobry produkt, dobrze go wypromować, dobrze go najszybciej przejść z tego etapu, w którym my jakieś tam małe pieniądze sobie zgarniamy z inkubatorów, akceleratorów, czy nawet większe pieniądze zgarniamy od inwestorów, na przykład funduszy venture capital, czy aniołów biznesu. Aniołowie biznesu to najczęściej przedsiębiorcy doświadczeni, którzy inwestują, a zacząć pieniądze sobie zgarniać od tych najważniejszych dla naszego biznesu osób, czyli oczywiście od naszych, słuchajcie, klientów. I jeżeli od tych klientów zaczniecie faktycznie te pieniądze zarabiać, to już jesteście na takim poziomie tego startupu, że staje się on coraz bardziej faktycznym biznesem, tak? I zaczyna się stabilizować i zaczyna wam przynosić faktycznie dochody, a tak naprawdę bardzo mało startupów jest w stanie dotrwać do tego poziomu, w którym zaczynają one przynosić jakieś tam dochody, czy generować, słuchajcie, zyski, to już w ogóle często zajmuje latami. Przykładowo taki Amazon, słuchajcie, jeszcze po paru latach jak wszedł na giełdę, to notował same straty, bo w startupach też nie do końca liczy się to, żeby jak najszybciej zacząć zarabiać pieniądze, ale generować jak największe przychody i zagarnąć dla siebie jak największą część rynku, nie? Bo wtedy mamy potencjał na największe zyski w przyszłości, tak? I na tym zależy też, słuchajcie, inwestorom. No i oczywiście, słuchajcie, o tym, o tych wspólnikach też taka rada ode mnie. Bardzo uważajcie na zaczynanie startupu ze swoim przyjacielem, kumplem ze szkoły, z podstawówki, z liceum, ze studiów, bo no, ryzykujecie dużą szansę na to, że się w pewnym momencie pokłócicie i wasza się przyjaźń skończy. Taka sytuacja była w moim startupie, gdzie Gdzie mój wspólnik Piotrek ściągnął do startupu swojego przyjaciela. W pewnym momencie doszło do pewnych kłótni związanych z jakby pracą. No i skończyło się tym, że przyjaźń się skończyła, a my musieliśmy wyłożyć z własnej kieszeni spore pieniądze, żeby takiego wspólnika, którego już nie chcieliśmy, wykupić ze spółki. Słuchajcie, potem jak zakończyłem pracę nad moimi startupami, bo teraz już ich nie prowadzę, tak? To nie jest tak, że jeżeli, nie wiem, zaczniecie prowadzić startupy w młodym wieku, one na przykład nie przyniosą wam gigantycznych zysków, nie wejdziecie z nimi na giełdę, nie sprzedacie ich, to nie znaczy, że nic się wam kompletnie nie udało, bo potem jak ja skończyłem prowadzić swoje startupy, zająłem się właśnie szkoleniami, konsultacjami dla firm. No i aktualnie teraz, słuchajcie, tym się zajmuję, współpracuję chociażby znowu z Regionalną Izbą Gospodarczą. Tu myślę, że fajnie to pokazuje, słuchajcie, że ja przez lata buduję sobie relacje i współpracuję cały czas z tymi samymi, bardzo często podmiotami w coraz bardziej zaawansowanym stopniu. I w tworzeniu startupów i słuchajcie, w tworzeniu biznesu to jest coś absolutnie kluczowego. Nie wiedza, jaką spółkę otworzyć, nie wiedza e, jakaś taka bardziej urzędowa, e, tylko właśnie te kwestie relacji, tworzenia zaufania, tak? To jest tak naprawdę w biznesie najważniejsze, bo biznes bardzo mocno, czy to startupy, czy to zwykły, polega po prostu na, na relacjach. No ja słuchajcie, po tych właśnie tworzeniu startupów zająłem się szkoleniami, zająłem się konsultacjami w tej dziedzinie, w której się specjalizuję, czyli sprzedaż, zarządzanie produktem. No i słuchajcie, współpracuję z wieloma firmami, takimi jak Regionalna Izba Gospodarcza, jak Startup Academy, jak Startup City Zabrze, jak S G M i K Z K, ale też słuchajcie, doradzam różnym startupom. Zazwyczaj jak doradzam startupom, to doradzam im za jakiś procent udziału w spółce, bo to też może wam się, słuchajcie, zdarzyć, że macie jakichś doświadczonych doradców, którzy poświęcają wam czas, wspierają was w rozwoju startupu, ale za to oczekują od was jakiegoś tam procentu udziału w spółce, na przykład pięć do dziesięciu procent. Ja miałem takich doradców, jak prowadziłem swoje startupy, a teraz ja jak wspieram startupy, to też coś takiego, słuchajcie, robię. No i cały czas też nie zapomnijcie o tym, że zwłaszcza patrząc na was młody wiek, musicie skupiać się też na tym, żeby cały czas się doszkalać. No i ja również cały czas staram się brać udział w coraz to bardziej zaawansowanych, coraz to bardziej e, poważnych programach szkoleniowych, gdzie ja się szkolę, a nie tylko gdzie ja na przykład kogoś szkolę. I takim przykładem może być P F F Szkoła Pionierów. To jest też taki absolutnie topowy program szkoleniowy w Polsce, to też zachęcam sobie to zapisać, nie? Ale słuchajcie, tak naprawdę najważniejsze jest to, żebyście sobie zapamiętali, że jeżeli będziecie starali się tworzyć startup w młodym wieku, musicie przede wszystkim wiedzieć, gdzie zacząć szukać kontaktów i gdzie szukać wsparcia. No i to właśnie będą przede wszystkim inkubatory, akceleratory, fundacje rozwijające przedsiębiorczość, tak? Inkubator chociażby tutaj przedsiębiorczości, z którego mieliście okazję skorzystać, bo tam, słuchajcie, zdobędziecie wiedzę, dostęp do ekspertów, bardzo często za ich pracę zapłaci ktoś inny, korporacja albo Unia Europejska. No i z czasem będziecie, słuchajcie, budowali sobie również Swoją opinię, swoją, swój, swój poziom, powiedzmy, ekspercki, stawali się ekspertem w branży i zwiększali swoje kontakty, więc to jest tak naprawdę najważniejsza rzecz, którą Wam chciałem przekazać, jeżeli chodzi o biznes, czy o prowadzenie startupów, że to jest ciągłe doskonalenie się, ciągłe uczenie się, ciągłe szukanie nowych miejsc, gdzie możemy poznać nowych ludzi i, słuchajcie, budowanie relacji. Dziękuję.